Czytam sobie Flawless, opowiedz mi naszą historię. Jest to taki młodzieżowy romans. Jest to gatunek, po jaki no rzadko sięgam, żeby nie powiedzieć, że wcale nie sięgam. Natomiast bardzo zainteresował mnie opis, bardzo zaciekawiły mnie oceny na Goodreads. Ta książka ma mm, ocenę cztery przecinek sześć na pięć, więc to jest naprawdę coś rewelacyjnego. I mm, jestem aktualnie na stronie dwudziestej siódmej, na rozdziale piątym i wow, to czyta się tak przyjemnie. Te bohaterki y, kreowane są w taki sposób, że nie odczułam, żeby były one nastolatkami. One są na tyle dojrzałe, że mm, mogłabym naprawdę znaleźć z nimi wspólny język. Główną bohaterką jest Josephine, nastolatka, która mm, próbuje sprostać oczekiwaniom swoich rodziców. Ona nigdy od swoich rodziców nie otrzymywała miłości, nie otrzymywała jakichś takich pochwał, mimo tego, że bardzo się stara o to, żeby być w oczach matki tą najlepszą. Matka chce, żeby Josephine była prawniczką, żeby dostała się do Harvardu i żeby później przejęła rodzinny biznes. Natomiast dziewczyna, owszem, chce zostać prawniczką sama z siebie, chce wyjechać do Bostonu, natomiast nigdy w życiu już nie chce wrócić do rodzinnego domu. Bardzo nie lubi spędzać czasu z rodzicami. W ogóle rodzice od narodzin tak naprawdę podrzucali ją opiekunce, więc opiekunka tak naprawdę tę dziewczynę wychowała. I Josephine to taka lodowa piękność. Ona nie ma do czynienia z chłopakami, nigdy nie miała do czynienia z chłopakami. Jedyną przyjaciółką jest Valerin, która ma bardzo bogate życie towarzyskie, bardzo lubi spotykać się z chłopakami. Tak naprawdę co miesiąc tych chłopaków wymienia. Więc to jest tak naprawdę ogień i woda. Powiem Wam, że bardzo podziwiam Josephine. Została wykreowana w taki sposób, że mam ochotę ją przytulić i ja wiem, co ona czuje. W sensie, no staram się zrozumieć to, co ona czuje. I ja rozumiem jej postępowanie, że ona chce wyrwać się z tego domu, gdzie na każdym kroku ona jest tłamszona. Mimo tego, że ma dobre oceny, to matka mówi jej, że Hello, możesz tutaj się mylić, ty możesz popełnić jakiś błąd, nie dostaniesz się do tego Harvardu, a wtedy nie spełnisz naszych oczekiwań. Więc no tutaj nie ma żadnej więzi emocjonalnej, żadnej miłości. I tak bardzo, bardzo mi szkoda tej Josephine. I pewnego dnia poznaje Chase'a, chłopaka, który mm, był na imprezie z jej najlepszą przyjaciółką i myślę, że tutaj dojdzie do nawiązania pewnej znajomości. To wyniosłam oczywiście z opisu. Ten Chase to chłopak, o którym można powiedzieć wiele, ale nie to, że jest ideałem. Dom rodziny Chase'a też trudno byłoby nazwać dobrym. Jego matka od zawsze więcej uwagi poświęcała narkotykom i alkoholowi niż synowi. Myślę, że tutaj znajdą nić porozumienia, mimo tego, że już na początku nie zaiskrzyło między nami, dlatego że dziewczyna bardzo mocno się sfrustrowała. Doszło do małej wymiany zdań, która nie do końca była pozytywną wymianą zdań. Natomiast tutaj Josephine i Chase'a wiąże to, że nie mają żadnej więzi ze swoimi rodzicami, że nie chcą po prostu przebywać w tym domu, chcą z tego domu się wyrwać. Więc jestem bardzo ciekawa, jak rozwinie się ta mm, znajomość, w jakim kierunku pójdzie ta historia. Na razie jest rewelacyjnie. Mam nadzieję, że będzie tak do samego końca i że ta książka stanie się ulubieńcem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, bo ma naprawdę duży potencjał. Jestem na stronie sto dwudziestej ósmej na stron trzysta czterdzieści dwa. Ta książka jest dla mnie jak taki ciepły kocyk w zimowe wieczory, po prostu coś niesamowitego. Chciałam już dawno przeczytać taką książkę młodzieżowo-romantyczną, gdzie bohaterowie nie są płytcy, nie są infantylni, gdzie jak na swój wiek są dość dojrzali. Mimo tego, że jest to młodzieżówka, to że porusza ważny temat i to wszystko tutaj otrzymuję. Jestem naprawdę zachwycona mm, tą książką. Nie sądziłam, że aż tak może mi się ona spodobać. Byłam jej ciekawa, owszem, ale bałam się, że będzie ona bardzo schematyczna, że będzie taka płytka, że nic jakby nie wniesie do mojego czytelniczego życia, że po prostu będę ją czytała i to wszystko. A ona naprawdę dostarcza mi zarówno jakiejś takiej małej rozrywki, jak i przemyśleń. Więc jak na razie jest naprawdę fantastycznie, naprawdę fantastycznie. Podoba mi się niesamowicie kreacja Josephine, dziewczyny, która Próbuje spełnić oczekiwania swoich rodziców, ale tak bardzo chce już z tego domu się wyrwać, wyjechać do Stanów Zjednoczonych i nigdy w życiu do domu już nie wrócić. Pewnego dnia dołącza do paczki przyjaciół, do swojej przyjaciółki, do jej chłopaka i do dwóch przyjaciół tego Ethana. Powoli zaczyna się tam rozkręcać sytuacja związana z Chase'em, chłopakiem, który no też ma dość dużo za uszami i za uszami i ma naprawdę ciężko w domu rodzinnym, bo jego matka pije, bierze narkotyki i jej największym błędem było to, że urodziła właśnie tego chłopaka. No w gruncie rzeczy Josephine i Chase mają bardzo dużo wspólnego ze sobą i prędzej czy później, jak to wynika z opisu i jak możemy się domyślać, coś um, zaiskrzy między tą dwójką. Jestem na stronie sto dwudziestej ósmej, przede mną dwieście stron, a już wydarzyło się coś takiego, co mnie zaskoczyło, co wiedziałam, że prędzej czy później się to wydarzy, ale tak fajnie się zaangażowałam się w życie tych bohaterów, że mnie to zaskoczyło i zaskoczyło mnie również to, co wydarzyło się później. Natomiast Josephine jest na tyle rozsądną dziewczyną, że chce rozmawiać. A ja bardzo lubię takie bohaterki, które nie kryją się z tym, że coś zawaliły i chcą rozwiązać to rozmową, a nie jakimiś unikami, czy w ogóle wymazaniem z życia jakiejś osoby. Miałam już do czynienia z takimi bohaterkami książkowymi i bardzo tego nie lubię, a tutaj Josephine mnie po prostu zaskoczyła. Tak jak już wcześniej powiedziałam, ta książka dostarcza mi zarówno elementów rozrywkowych, jak i elementów związanych z przemyśleniami. Mam nawet kilka zaznaczonych stron, zaginałam rogi i pisałam ołówkiem, żeby sobie te fragmenty zaznaczać, więc uważam, że to jest naprawdę fajna książka, dobra książka, dobrze napisana, fajnie skonstruowana. Tutaj wszystko ze sobą współgra, i dialogi, i kreacja bohaterów, i styl. To jest wszystko takie naturalne, niewymuszone i ja to po prostu kupuję. Takie książki z gatunku młodzieżówka, romans chciałabym czytać. Jestem bardzo ciekawa, jak potoczą się dalsze losy bohaterów, tym bardziej, że przede mną dwieście stron, a nie jest to mało, więc no, może się tutaj dużo wydarzyć. Może jeszcze zmienić się tutaj bardzo wiele, ale mam nadzieję, że nie będzie to zmiana negatywna i że finalnie naprawdę będę mogła tą książkę Wam polecić. Ale na ten moment już Wam bardzo ją polecam, czyta się mi ją naprawdę super. Ja dzisiejszy dzień spędzam w domu, czytam, relaksuję się, opisuję na maile i tak dalej. Natomiast postanowiłam dzisiaj, że jutro pójdę pierwszy raz oddać krew. Bardzo się tego boję, natomiast tam moja znajoma zamieściła informację, że jej kolega potrzebuje krwi A R H plus, ja taką grupę krwi mam, więc stwierdziłam, że czemu by nie pomóc. Ogólnie widziałam na stronie krwiodawstwa, że jest naprawdę dość duży deficyt, jeśli chodzi o różne grupy krwi.
Więc dzisiaj piję te dwa litry wody, jutro wstaję o siódmej, jadę się zarejestrować, biorę moją siostrę, która ma też taką samą grupę krwi i obie postaramy się pomóc. Mam nadzieję, że nic tam w tych badaniach i podczas tej rejestracji nie wyjdzie złego, że tej krwi oddać finalnie nie będę mogła, więc trzymam za siebie kciuki. Stresuję się, nie powiem, że nie. Jak o tym myślę, to boli mnie brzuch ze stresu, bo jest to takie mm, nowe doświadczenie, ale wiem, że tym mogę komukolwiek pomóc, więc to mnie trzyma przy racjonalnym myśleniu, żeby się nie wycofać i żeby rzeczywiście wstać rano i pojechać do centrum krwiodawstwa. W dalszej części vloga dam Wam znać, czy tą krew finalnie oddałam, czy były jakieś przeszkody, ale mam nadzieję, że tych przeszkód nie będzie, więc ja wracam do łóżka i do czytania. Jestem z siebie tak dumna, tak się bałam, stresowałam, chociaż jak już byłam po badaniach, zostałam zakwalifikowana do oddania krwi, to już mniej się jakoś tak stresowałam tym wszystkim, ale niemniej jednak oddałam czterysta pięćdziesiąt mililitrów krwi. Czuję się dobrze, wszystko jest w porządku, dostałam czekolady, musiałam jeszcze odczekać chwilę po oddaniu, czy wszystko tam znowu w porządku, bo to był pierwszy raz. Więc naprawdę, naprawdę dawno nie byłam z siebie tak dumna i tym bardziej, że moja krew może komuś pomóc. To jest niesamowite uczucie, polecam.
Flawless to książka, którą inni mogliby uznać za schematyczną, za infantylną, za przewidywalną. Dla mnie ta książka była taką książką, która mnie otulała jak koc w zimowe wieczory, jak i taką książką, która po prostu momentami rozrywała mi serce. A jeśli chodzi o końcówkę, to mm, cały czas odkładałam to w czasie. Chciałam jak najdłużej przebywać z tą książką. No i zakończenie po prostu rozdarło moje serce i jednocześnie czekam na kontynuację, dlatego że tam na końcu jest napisane, że koniec części pierwszej, więc no nie mogę doczekać się tej części drugiej. Co do fabuły, to jeszcze nigdy nie spotkałam się z taką młodzieżówką, którą po prostu aż tak bym przeżywała. Cieszę się bardzo, że mamy tutaj tak dojrzałych bohaterów. Mamy Josephine, mamy Chase'a i to jest właśnie ta główna oś fabularna. Natomiast wokół nich mamy tą ich paczkę przyjaciół, czyli dziewczynę i dwóch chłopaków. I wiem, że tutaj większość z czytelników może doczepić się do tego, że te wątki poboczne nie zostały jakoś tak fajnie rozwinięte, tylko potraktowane po macoszemu. Ja to oczywiście rozumiem i wiem również, że dla niektórych może to być przewidywalne. Ja natomiast zupełnie inaczej wyobrażałam sobie zakończenie. Miałam milion pomysłów, a i tak mnie to zakończenie jednocześnie mm, zaskoczyło i rozerwało moje serce. I tak do tej książki każdy z nas podejdzie indywidualnie. Ja natomiast daję tej książce pięć gwiazdek na pięć. Naprawdę nie jestem w stanie mm, ocenić tej książki inaczej. Chyba jestem czytelniczką, która mm, może pobłażliwie zbyt podchodzi do młodzieżówek, ale w tym przypadku ja naprawdę jestem zachwycona. Jestem zachwycona i cieszę się, że rozpoczęłam rok dwa tysiące dwudziesty drugi właśnie z tą książką. Myślę, że ta książka spodoba się również dorosłym czytelnikom. Ja mam za kilkanaście dni, skończę dwadzieścia pięć lat, a czułam się przy tej książce, jakby to było coś mojego, coś, co mm, mogłam przeżywać razem z naszymi bohaterami. Mimo tego, że jest to książka młodzieżowa z jakimś tam elementem romantycznym, to ten wątek romantyczny nie był mm, dziecinny, nie był taki przesłodzony. No to po prostu tak mi się podobało, że chciałabym przeżywać taką miłość jak Josephine. Chociaż nie wiem, czy do końca aż tak bym chciała to wszystko przeżywać.
Bo no nie powiem Wam, czy to było szczęśliwe zakończenie, czy nie. Musicie przekonać się o tym sami. Natomiast e, ja tutaj, jak możecie zauważyć, mam mnóstwo um, rogów zagiętych, bo ta książka jest napisana takim um, językiem i przekazuje takie uniwersalne prawdy, że za chwileczkę musiałam zaznaczać fragmenty, a jeden z nich uderzył mnie po prostu tak mocno, że podzieliłam się nim na Instagramie i zrozumiałam, że mam jakąś duszę romantyczki. Przeczytam Wam ten fragment. Nieważne, jak długo dane Ci będzie kogoś kochać, miesiące czy całe lata, to nie ma znaczenia. Ostatecznie nie liczy się to ile, ale czy kochałaś. No po prostu to jest tak piękne, naprawdę przepiękne. Z całego serca zachęcam Was do tego, żebyście po Flawless sięgnęli. Pamiętajcie o tym, że nie jest to książka dziecinna. Ja bardzo stronię od takich młodzieżówek, które mają jakiś tak w jakimś stopniu głupiutkich bohaterów. Ja lubię bohaterów mądrych, którzy podejmują jednocześnie no, złe i mądre decyzje, bo te decyzje, które podejmują, czegoś ich uczą. I właśnie tego oczekuję od młodzieżówek, żeby to nie byli bohaterowie idealni, bo nikt z nas nie jest idealny, każdy, każdy z nas popełnia błędy, ale jednocześnie jesteśmy mądrzy w swoich wyborach. I wow, moje serce w całości oddaję Flawless. Z całego serca Wam ją polecam. Dajcie mi koniecznie znać, czy sięgniecie w ogóle po Flawless, czy już w ciągu tego tygodnia znaleźliście jakąś książkę, która Was w jakimś stopniu urzekła. Wszystkie komentarze będę czytać. Bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!